E4 w pierwszej wczoraj, czy to było przedwczoraj? Nie, to było 3 dni temu już z Magnusem grał E4 i tam zagrał Karokana Magnus. Zobaczymy, co tutaj będzie grane, czy C4, czy D4, jednak C4 i czy przejdzie na przykład do partii katalońskiej. Nie byłby moim zdaniem to taki dobry wybór, gdyż sam Magnus gra katalońską białymi, również czarnymi, zna ten debiut bardzo dobrze, czyli może powstać Benoni odwróconymi kolorami. Pamiętacie, co było przed chwilą w partii z Radkiem Wojtaszkiem? To tutaj podobnie przecież może być, jeżeli białe zagrają E3, ale jest zagrany skoczek C6 bez ruchu C5. Jest też taki setup możliwy, czarne grają potem przez E5 i skoczek z F6 często chce przejść przez D7 na pole C5. To, co czarne chcą tutaj zrobić, to utrzymać to centrum, żeby nie dać go rozerwać ruchami właśnie E3, ewentualnie B4. No i są tutaj takie idee związane z B4, z poświęceniem piona za szybki rozwój i atak tego centrum. Ten wariant Magnus z kimś grał, kojarzę, że taką partię komentowałem w wykonaniu Norwega, dlatego nie przypomnę sobie teraz, czy to było z którymś z Polaków. D3, ok, taką kolejność Janek gra i co, i teraz E3? Tak dziwnie, dziwna kolejność moim zdaniem, no ale co ja się tam znam. Chyba że chcę grać przez koń E3, koń C2, żeby wspierać idee związane z B4. Czarne oczywiście zawsze odpowiadają ruchem A5 i potem doprowadzenie do tego ruchu jest długie. Goniec G5, więc jednak zbicie na F6 i skoczek pójdzie na D2, żeby kontrolować pole E4 prawdopodobnie. Ten goniec na C1 w tych strukturach w Królewsko-Indyjskiej, w Grunfeldzie oraz w Benoni ma kiepskie perspektywy, bo jeżeli czarne ustawiają taką strukturę, jest zagrane H6, to proszę zauważyć, że te wszystkie pola są odebrane temu gońcowi, no i skoczek prawie zawsze idzie rzeczywiście na D2, więc goniec na C1 ma fatalne perspektywy, dlatego właśnie go wyprowadzamy i bijemy tutaj skoczka na F6, który, tak jak mówiłem, często chce przez pole na D7 przejść na C5, gdzie w tych strukturach stoi bardzo dobrze. Tym skoczkiem Janek chce pójść na C2, żeby wspierać idee związane właśnie z B4 po A5, prawdopodobnie nastąpi B3, A3 i może jakiś hetman B1 i później B4. Magnus prawdopodobnie do B4 będzie musiał tutaj w tej pozycji prędzej czy później dopuścić, bo nawet jeżeli by zagrał hetman D6, pójdzie ruch hetman B2, druga wieża przejdzie na B1, albo ta wieża nawet przejdzie na B1 i B4 zostanie zagrany. Jednak z drugiej strony postanowił grać Janek, no nie wiem, czy F4 to jest taka idea tutaj trafiona. No nie mamy czarnopolowego gońca, A5 już zagrane tak na zapas, żeby tutaj to pole B4 kontrolować. Nie wiem, po co jest F4. Po to, żeby tylko E5 nie było. Wiecie, jak nie mamy czarnopolowego gońca, to każde takie pole, które odpuszczamy czarne, to wiecie, powinniśmy się poważnie nad tym zastanowić, czy to za bardzo nie osłabia naszej pozycji. A4, żeby zafiksować tutaj te piony.
No jednak pozycja jest taka, no Janek generalnie próbuje szukać gry, ale nie wydaje mi się, żeby Norweg miał tutaj jakieś trudności w tej pozycji z osiągnięciem równowagi, czy nawet przyjemniejszej pozycji, no bo jest przewaga czarnych, w sensie jeśli chodzi o przestrzeń. Pionki na czwartej linii D4, A4, goniec na D7 dość dziwnie, sztucznie wyprowadzony. Prawdopodobnie szykuje się do jakichś idei związanych, nie wiem czy chyba z hetman B8, może teraz już z wieża B8. Jak hetman już nie atakuje nigdy pionka A4, to może do B5 będzie dążył tak. No wydaje się, że Magnus jeszcze do goniec C6 może też się skłaniać Norweg, żeby wymienić białopolowe gońce. Wiadomo, że w tych Benonii Królewsko-Indyjskiej i tak dalej ten goniec jest taką ulubioną figurą zawodników, którzy grają te debiuty, dlatego goniec C6 jest tutaj bardzo logicznym rozwiązaniem, żeby no w sumie najlepszą figurę białych wymienić, prawda? No bo te skoczki na razie skromnie tutaj stoją, ciężkie figury również niziutko, a goniec na D7 jest figurą pasywną, więc jeżeli możemy wymienić taką średnią figurę za dobrą figurę przeciwnika, to jak najbardziej chcemy to zrobić. Ale Magnus z jakiegoś powodu się zastanawia dłużej. Czas się powoli wyrównuje. Było ponad pół minuty, nawet w pewnym momencie prawie minuta więcej u Norwega, więc jest to jakiś pozytyw, że już również Norweg będzie musiał się martwić. Goniec C6 już wiem, dlaczego Magnus nie chce zagrać. Janek chce zagrać F5, żeby powalczyć o pole E4. Goniec C8? Wow! No, Magnus nie chce dopuścić do F5, o to chodzi, bo gdyby goniec C6 zostało zagrane i nastąpiłaby wymiana, zagralibyśmy F5, uniemożliwiając czarnym zagranie F5 i dzięki temu białe pole na E4 byłoby nasze, skąd atakowalibyśmy tego gońca, dlatego goniec C8. Ale no, że Magnus zagrał goniec D7, goniec C8, to jak jakiś opóźniony gambit sandomierski. Może też mają tam jakieś nazwy w Norwegii na tego typu przypały, jakiś bergeński czy inny stawangardzki na przykład. O, to w sumie sandomierski, stawangardzki to by już podobne klimaty są. Wieża na B6 wygląda bardzo sztucznie, już nie mówiąc o gońcu na A7. Figury wyglądają tak, jakby grał tutaj zawodnik, który, nie wiem, 10 minut temu się nauczył, jak figury się poruszają, ale jako że gra najlepszy zawodnik w historii tej dyscypliny, to ja ufam, że to wszystko się utrzyma i że ta wieża po prostu tutaj przeżyje.
Czarne bardzo mają logiczny plan, na przykład zagrać ruch C5 w przyszłości, skoczka pogonić, nadepnąć na B2. Czasami również skoczek z B3 przejdzie na C5 lub po prostu na B3 pozostanie, będąc tutaj bardzo dobrą figurą. Ta wieża na przykład pójdzie na D1, bo na przykład na B1 nie będzie mogła pójść, bo zagramy F5, przegonimy skoczka, który broni pola D2, skoczek nasz pójdzie na D2, no i widły i klops, prawda? Więc ta pozycja białych jest taka, no powiem wam, nie wiadomo co tu grać, bo C5 no niestety spotka się z wieża B5 i pionek na C5 jest słaby, prawdopodobnie padnie. Ten ruch F5 jest bardzo irytujący. No powiem wam, że to jak Magnus zagrał goniec C8, to zrobiło na mnie spore, spore wrażenie. No, namysł bardzo długi Janka. No już zszedł do minuty 10 sekund, drodzy widzowie. Półtorej minuty myśli nad posunięciem. Ponad połowę czasu, który miał przed tym ruchem. Skoczek C5. O co tu chodzi? No chcę na A4 wziąć, tak? Wieża D6? Ojejku, tego Janek nie widział. Po biciu jest hetman E8. Skoczek z A4 nie wychodzi. Po B3 jest skoczek bije B3. Skoczek... Ojejku. Ale dobra, teraz jest wieża B6, może taki remis będzie, co? Skoczek C5 i tak dalej. Czy Magnus tutaj wieżą wróci? Ale to wszystko dziwnie wygląda. Czajcie, ta wieża poszła tutaj, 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 tutaj. Jeszcze chyba na C6 stała, czy nie? Nie, no dobra, na C6 nie stała, ale Magnus tu nie będzie chciał remisu, to na pewno. Gra z liderem. Jeżeli wygra, to będzie tylko połówkę za Jankiem, ma dużo lepszy czas, no i jest naprawdę w gazie, tak? Dzisiaj w Blitzu dominuje w turnieju Magnus, mimo że przegrał z Wesleyem So, to ogólnie teraz ma 4 wygrane z rzędu, drodzy widzowie. Jedna bardzo szczęśliwa oczywiście z Girim, kiedy Giri miał już, jak mówicie, mata tam w 14 czy 13 komputer pokazywał i Giri nie zauważył bardzo prostego ruchu, bo to już abstrahując od tego, że był mat w 14, mógł Giri wziąć wtedy figurę, no to Magnusowi się mega poszczęściło, dzięki temu dalej jest w takim gazie. No ale wieża na E7 już tylko stoi. Pionek na C6, to w ogóle to wygląda, nie wiem, jakiś chaos jest na szachownicy. Porozrzucane te pionki. No patrzcie, ta struktura, jak porwana jest struktura i białych, i czarnych. To bardzo dziwnie wygląda. I wszystkie pionki są jeszcze na szachownicy. To jest niesamowite. Wieża na E7 to jest, no nie wiem, to po prostu Jan Krzysztof Duda tylko takie partie jest w stanie rozgrywać tak naprawdę z Magnusem. Że dzieją się jakieś takie krzywe akcje i to wszystko jeszcze jako tako się trzyma kupy. Goniec na A7 na szczęście trochę wyłączony z gry.
Strzela w swojego pionka. Z drugiej strony te pionki są przystopowane. No E3 nigdy w życiu nie zagramy, przez to właśnie, że ten goniec tutaj stoi. Na E5 zawsze mamy F5 i blokadę na polu E4. Dlatego Magnus najpierw zagrał F5, żeby w przyszłości zagrać E5 i uniknąć tej blokady. No i teraz E5 idzie prawdopodobnie i pozycja robi się bardzo nieprzyjemna, bo skoczek na B4 moim zdaniem nawet może być czasami gorszą figurą od gońca na A7. Bo patrzcie, ten skoczek, akcja tutaj się toczy. Na tych liniach, na tym skrzydle prawdopodobnie będzie się wszystko rozstrzygać. Janek dlatego próbuje otworzyć drugi front na skrzydle hetmańskim, tylko czy on tu nie zostanie zajechany, bo cztery figury plus te dwa piony będą atakować tego króla, podczas gdy my mamy tutaj na razie tylko hetmana i gońca. Wieża na D2 też jest trochę poza grą. Goniec na B6 taki profilaktyczny ruch, żeby czasami może mieć ruch goniec A5, żeby po prostu ten goniec nie wisiał i również wieża A8 i nagle z tej strony Magnus będzie próbował atakować. Wieża B2 po to, żeby skoczek C2 mieć na wieża A8, żeby pobronić na A3, popatrzeć na D4 i zaatakować pionka na B5, więc podoba mi się ten ruch, zdublowanie się na linii B. Pytanie tylko, jak Janek tutaj tę wieżę ustawił, czy Magnus nie ruszy w końcu tutaj na tym drugim skrzydle. Wydaje się, że tak to powinno wyglądać. Tylko 13 sekund u Polaka. Jeżeli on tę partię wybroni, drodzy widzowie, to naprawdę czapki z głów. Z Magnusem Carlsenem dostać tak nieprzyjemną pozycję, z tak nieprzyjemnym czasem, nie wiem, czy tu nie ma F4 bicia, wieża F5. No wydaje się, że to jest fatalne. Te figury są odseparowane od tego, co się dzieje na drugim skrzydle. Ale może jakoś to Janek wybroni. Może jakaś kontra na tym słabym królu. Może zbicie na B5. Wymieńmy jakąkolwiek figurę. Wieżę to już w ogóle świetna informacja by była, gdybyśmy wymienili. Wtedy łatwiej będzie się nam bronić. No Magnus też dobrze by było, żeby zjechał do tych kilkunastu sekund, bo ma cały czas sporą przewagę. No, miał przed chwilą przewagę minuty, teraz jest to 40 sekund. Każdy namysł Norwega to oczywiście okazja dla Polaka do tego, żeby się zastanowić, na co tu gramy, gdzie szukać kontry, gdzie próbować uszczypnąć Norwega, tego króla czasami może skontrować. No i przede wszystkim popatrzeć, jak Magnus chce tutaj grać na wygraną. Ja widzę tutaj takie opcje, jak zbijemy kiedyś na B5, będziemy chcieli zbić tego gońca na B6 w przyszłości, po biciu zbić na D4, wyswobodzić się tutaj z tego takiego kagańca, w którym jesteśmy i pionek C byłby pionem wolnym. Wieża H5, o co tu chodzi? Wieża bije F4 jakieś grozi, ale czy to jest taka groźba? Hetman na G3 zawsze będzie miał dobre pole. Gra Janek szybko, bo czasu nie ma. Jest tylko kilka sekund na zegarze. No chyba można zagrać hetman bije F4 i wieża bije H5. Dwie wieże za hetmana. To jest bardzo dobra wymiana. Chyba przegapił to Norweg. Chyba to Norweg... Na czym on się... Aha, bo może tutaj zbić, tak?
I my wtedy tutaj gramy. <laughs> Tak śmiesznie. Bo nie możemy oczywiście zbić tu, bo jest wtrącenie, tak. Więc tu takie mijanki śmieszne nastąpiły, to tutaj jest już dużo lepiej niż było przed chwilą, drodzy widzowie. Janek się trochę wybronił. Magnus Carlsen ma tylko 10 sekund. Trzeba uważać na słabość pierwszej linii. Skoczek na C2, fatalna figura póki co. Skoczek na B4, skoczek na D5 pójdzie. Jak dotrwamy do różnopolaków, to wtedy tego nie przetrwamy. Skoczek D5 dawaj, Janek. Albo goniec D5 też jest ciekawe, ale skoczek D5 lepsze. Dobra, różnopolaki. Liczymy piony, bo nie robiłem tego od dawna. Porówno. To powinno być ok. Powinno być ok, ale trzeba uważać. H4, H3, żeby króla tutaj w macie sobie nie ustawić. Goniec A5 to wieża F1. Zastanawiam się po co. Goniec C4 prawdopodobnie zostanie zagrane. Goniec przechodzi na D6. Uwaga! Ojojku, czy tu nie będzie zaraz czegoś, jakiegoś łupnia, czy nie dostajemy? Bardzo pasywną pozycję teraz Janek ustawił. Goniec stoi tutaj jak pionek. Bardzo nieprzyjemna pozycja do gry na sekundach z najlepszym zawodnikiem w historii dyscypliny. Słabość pierwszej linii. Nie można tu zbić, bo jest szach i tracimy gońca. Jak Janek to wybroni, to będę naprawdę, może nie w szoku, ale to będzie bardzo pozytywne zaskoczenie. Ciężka sytuacja, drodzy widzowie. To jest pionek mniej, to jest pasywna pozycja, ale są różnopolaki. Goniec trzyma tych dwóch pionów i... O, pionek na A4 został stracony, to super. To zaraz będzie kontra w postaci tego. To tego to już Janek nie przegra. No H4 można po prostu zagrać, tak? G2 pole jest kontrolowane. Czemu nie zagrał? Aha, bo król G2 chce zagrać. Wróci królem na E1. Jak pionek na H4 jest wzięty, to dobrze, to atakujemy tutaj piona. Chyba można zagrać to H4. Nie wiem, czy H5, bo tego piona możemy zaraz tracić, chociaż goniec na G6 prawdopodobnie zawsze go obroni. Chociaż gońca na G6 nie chcemy dawać, bo dostaniemy G2. Wieża G7. Atakujemy tego piona. Janek jeszcze tutaj kąsa. Cały czas to na tym krótszym czasie jest Janek. To on gra ruchy na sekundzie, na dwóch. Magnus ma te 10 sekund. To jest trochę bardziej komfortowa sytuacja, no żeby Janek tego na czas nie przegrał, bo to jeszcze widać, że Magnus próbuje, próbuje, stracił pionka H, Jan Krzysztof, i ten król prawdopodobnie gdzieś tu pójdzie i Magnus w odpowiednim momencie chce oddać wieżę za gońca, żeby pionka D uruchomić. Dlatego Janek będzie kąsał tego gońca prawdopodobnie na D6, żeby też grozić czasami dojściem pionkiem C. Jednak zupełnie inaczej to wygląda. Wieża sprowadzona tutaj do parteru. Bardzo nieprzyjemnie <laughs> zaczyna wyglądać ta pozycja. Tu już na jedynych ruchach trzeba grać, a trzeba pamiętać, że na 2-3 sekundach cały czas gra Polak. No to powinien być remis, ale nie wiem, czy nie za pasywnie gra tę pozycję Janek. No król F2 teraz chyba wchodzi. Czy tu zaraz nie robi się przegrana pozycja, jak G2 dostaniemy? No G2 nie, bo będziemy tutaj szachować w kółko, ale ta wieża najpierw pójdzie z tej strony.
Oj, nie wiem, czy tutaj zaraz tego nie przegramy, czy tu zaraz nie pójdzie szach i jakiś G2, drodzy widzowie. Teraz grozi właśnie oddanie tej jakości, o którym mówiłem, dlatego goniec odszedł. Czy ten goniec nie zostanie zaraz jakoś złapany? Albo tutaj król jest spychany, patrzcie, król jest odpychany od tego i wieża H2 zaraz pójdzie i wtedy jak wieże zostaną wymienione, to nie będzie już blokady na polu G2, bo król tego gońca sprzątnie. To wygląda jak przegrana, to jest bardzo ciężka pozycja. Kocie, spadaj mi stąd. No, kocie, nie teraz. Sio. <laughs> No jest to oddanie jakości. Te pionki niestety, drodzy widzowie, decydują o tym, że partia jest przegrana. Gramy G2, goniec C5, czy królem podchodzimy i partia jest przegrana, więc Magnus Carlsen wykazał się tu niestety niebywale no, wspaniałą techniką i pokonuje naszego reprezentanta w końcówce, która już wydawało się, że jest remisowa, ale z Magnusem nie ma czegoś takiego jak proste remisy w końcówce, nawet jeżeli pozycja wydaje się remisowa. I Magnus Carlsen zbliżył się na pół punktu niestety do naszego reprezentanta i jutro bardzo ciężkie zadanie czeka Jana Krzysztofa Dudę, żeby odpierać ataki.